Nauczanie domowe, 22 września. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 8, wersety od 19 do 21. Przyszli do Jezusa jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z tobą. Lecz on im odpowiedział: moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Chciałbym zwrócić uwagę w tym krótkim tekście na wyrażenie, które tutaj w polskiej wersji zostało oddane dwoma słówkami: na dworze. W oryginale jest, iż matka i bracia stali na zewnątrz. I właśnie to na zewnątrz jest tutaj bardzo charakterystyczne i godne uwagi. Ci, którzy nie szli za Jezusem bezpośrednio, znaleźli się na zewnątrz. Znaleźli się poza gronem uczniów Jezusa. Oczywiście Maryja nigdy nie była poza gronem uczniów, ale ta sytuacja pozwoliła Jezusowi właśnie to pokazać. Jeżeli ktoś nie idzie za Nim, jeżeli ktoś nie chce słuchać Jego słowa, staje na zewnątrz. Pytanie, co nam przeszkadza? Tu akurat Maryi i braciom Jezusa, dokładnie mówiąc kuzynom, przeszkodził tłum, ale być może jest coś innego, co tobie przeszkadza w tym, aby stać się bliskim Jezusowi, stać się tym, który jest zaliczony do grona rodzinnego. Widzimy też, że nie znajomość, nie pokrewieństwo, nie zewnętrzne kontakty budują bliskość z Jezusem. Czasami słyszymy, jak ktoś powie: o, ja mam znajomego księdza, a tak, ja to doskonale znam tę parafię, bo tam tyle mieszkałem. Nie zewnętrzne rzeczywistości tworzą tę istotę, na którą zwraca uwagę Jezus. I jest to ostrzeżenie dla nas zaangażowanych. Dla nas, którzy możemy powiedzieć, no znamy sprawy, znamy sytuacje, znamy osoby w Kościele, ale Jezus chce powiedzieć, to nie jest ostateczne kryterium. Ostateczne kryterium tego, co jest najistotniejsze. Zatem potrzebujemy wejść do tej wspólnoty. Ja muszę chcieć wejść do niej. To nie dzieje się automatycznie.
To jest decyzja na to, że ja to zrobię. Ci ludzie musieli chcieć być przy Jezusie, słuchać Go, realizować Jego wskazania. Więc najpierw trzeba wejść do wspólnoty. I widzimy, że wspólnotę Jezus rozumie dosłownie, jak rodzinę, czyli przebywanie wspólne, pomaganie sobie, dzielenie się, modlitwa, słuchanie Słowa Bożego, trud realizacji tych Bożych wskazań. To jest konkretna wspólnota. To nie jest jakaś abstrakcyjna, wymyślona, albo tylko intelektualna, albo taka duchowa wspólnota. My nie musimy być ze sobą, ważne, że się duchowo łączymy. Jezus nie mówi o takich rzeczywistościach. Jezus mówił o tych, którzy siedzieli koło Niego, którzy z Nim chodzili, jedli, mieszkali. To była wspólnota i takiej wspólnoty Jezus chce. Nie formalnej, nie tylko właśnie duchowej, mistycznej. Oczywiście cały Kościół taką wspólnotę tworzy, ale on żyje, ten Kościół, ciało Chrystusa, w bardzo konkretnych, realnych, lokalnych wspólnotach. I widzimy, że tą osią weryfikującą jest Słowo i jego wypełnianie. Zatem mamy tworzyć wspólnotę krewniaków Jezusa. I takiej Jezus chce wspólnoty. I do takiej Jezus wzywa. I taką Jezus tutaj chce nam pokazać. Wzywa na przykładzie Jego pobratymców, krewniaków, którzy stanęli na zewnątrz. Jezus mówi, ja chcę, żebyś był wewnątrz tej wspólnoty.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.